Teraz trzeba jechać na wózki, bo czeka nas super drop. Super drop nas czeka. Mam taką nadzieję, kurwa. Patrzcie, ile osób chętnych. Dobra, co tutaj jest? 1140, 1115. Bierzemy najdroższy, co? 700, o 1600. Ej, brać za 1900 wózek? A ten wolny jest, czy już coś zarezerwował? To ja sobie zarezerwuję ten. Biorę najdroższy, mam nadzieję, że telewizor będzie. Bo Elektro AGD to znaczy, że jakieś...
Tak, może pan ten numerek
To znaczy, że jakieś telefony mogą być i tak dalej, tak? Czy jakieś miksery?
Wszystko może być.
Znaczy nie, bo tu jest zaznaczone, że Elektro AGD, tak?
No to pan sobie zobaczy.
Dobra, to ja biorę Elektro AGD, przyda mi się jakiś mikser czy coś kuchennego.
Oderwać, tak, nie musi pan z tym.
Tak?
Tak, tak, urwać przy tej kasie nawet, o tak.
Git? Dobra, mamy 14. Ja wziąłem najdroższy wózek, Jezu, oby to by coś dobrego było. I to jeszcze Elektro AGD się nazywa. A Elektro AGD musi być dobre. Ej, dołożyli wózki. Idę sprawdzić jeszcze wózki w tamte, w jakich cenach są. Czy jest coś droższego. Ale szczerze, Elektro AGD najbardziej się opłaca brać. 700, 1300, 600. No, mam najdroższy. Ale pamiętajcie, to co się trafi w tym wózku też będzie losowane dla was dzisiaj. Każdy, kto będzie dzisiaj, to o godzinie 18:30 będziemy dla was losowali. Wystarczy po prostu mieć farta i dzisiaj możesz wygrać. Dawaj jeszcze jednego. Niestety mówili dzisiaj, że jest ograniczenie jedno na osobę. Zobaczymy, najwyżej do drugiego oszołoma pojedziemy. Dobra, robimy maksymalny budżet na dzisiaj, 1000 zł. Git. Eta Lootbox. Ej, a czemu Konop nie robi nic z tymi wózkami? Przecież to Eta Lootbox. Oho, jadą, jadą pierwsze wózki.
Zapraszam wszystkich, którzy wybrali koszyki. Minęła godzina 16.
Oho.
O 16 rozpoczynamy całą akcję Tajemniczy Wózek. Wszystkie osoby, które wybrały, zapraszamy.
Pomóc panu z wózkiem?
No poproszę.
Dobra, kradnę, uciekam. O kurde, pajak biegnie. Biegnę za nim. Piersi, piersi, będziemy w kasie, piersi. To jest wyścig. Wyścig wózków. <laughs> Aha, poszliśmy do kasy z największą ilością osób. Dobra, jesteśmy, czekamy teraz. Nie było droższego? Nie, wziąłem najdroższy, patrz. Wartość artykułu w środku to 1979 zł. A ja płacę 700 zł tylko. Do kogo ty gadasz? Nie pisz tak, bo ci ludzie na pewno się gapią na mnie jak na debila, z kim ja gadam. Oni nie rozumieją, że to jest livestream. Lodówki to tu nie ma, no to nie ma opcji. Że troszeczkę ciężki był ten wózek, ciężko było trochę nim skręcać, podpowiem. Dobra, teraz my. Każdy, kto pisze, że będzie gówno, nie bierze dzisiaj udziału w losowaniu na te rzeczy, które będą w wózku. Dziękuję.
Tu bogato.
Bogato to pani jeszcze mi nie mówi, ale to dobrze. Jak tak pani powiedziała?
Dobrej myśli można być, tak?
Oho, oho, to dobrze. Dziękuję bardzo. Dobra, uwaga.
Jedziemy z koksem jak to.
Jedziemy. Zobaczmy, czy tak bogato.
Żeby się nie skaleczył, Sławek.
Trzymaj ten wózek tak.
Zegar już widzę. Zegar Esperanza. Czajnik Sencor. Oho, klawiatura bezprzewodowa.
Zobaczmy. O kurwa, robot kuchenny. Q-Life, a Q-Life to chyba niezła firma. Pan koszulkę ma Q-Life, to chyba git. Fajnie, a to z tych rzeczy też ma gwarancja? Z tego też gwarancja jest, czy nie? O, super, dziękuję. Ile dobra, ile to warte? Sprawdzaj. Sprawdzaj, ile to warte. Nie wolno zwracać? Ale gwarancja jest. Jasne, dziękuję. Jest, Silvercrest 200 zł na OLX. 244, dobra, 200 zł, 200 zł na razie mamy. Wall clock, no to dzisiaj będzie do wygrania w turnieju. Czajnik, Sencor, Electric Kettle, to w sumie mam, to też będzie do wygrania dla widza. O kurwa! Patrz, szalony reporter. Zoba, Zelmer, odkurzacz, szalony reporter. Ile to warte? Ej, to musi być dobre, co? Nie no, ten odkurzacz to zajebisty chyba. Czekaj, pokaż mi go. Dobra, jest. Na Allegro. Za ile? 489 zł. 500 zł na Allegro. O kurwa, zajebiście, zajebiście, sprzedamy to sobie. A na Paragonie nie masz cen? Ej, bez kitu. Ja mam na Paragonie ceny. Rzeczywiście, masz rację, Fortuna, ja głupi jestem. Ej, zobacz na razie wszystko, co mam, potem ceny sprawdzimy. Q-Life, Wireless Keyboard plus Mouse. Electric Shaver. Ej, akurat chciałem nową kupować, bo moja jest chujowa. Ty, to się może nawet przydać. Co to? O kurwa, hairbrush. Ty, mam prezent dla Magdy na święta. Aha, solniczka. W sumie fajne, nie najgorsze. O kurwa, powerbank 10 tysięcy. To też dla widza będzie do rozdania. Słuchawki. Też dla widza będą. Ktoś chce takie słuchawki? Bas. Wow, zajebiste. O kurwa, ale słuchawy. Ej, te fajne, co? Sony bezprzewodowe, 10 godzin. Ej, te wyglądają porządnie. Ile to warte te słuchawy? Zaraz zobaczę, wyglądają porządnie, tak szczerze. To co to jest fajne. Waga kuchenna z misą. Na stole leży misa. O! Ty, czemu to rozwalone jest? To tak może być? Ty, ale zegarek. <laughs> Fajny Xiaomi. I ostatnia rzecz. External Solid State Drive. A dysk przenośny, 500 GB. I jak dobra, oceniacie jak lód? Szczerze? Za 700 zł? Chyba giga worth, co? Wydaje mi się, że worth. Zwróciło się? Git, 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 dojebane, syf, spoko, git, git, git. Dobra, i część z tych rzeczy będzie dzisiaj dla was do wygrania, chłopaki. Więc pozostańcie na łączach. Zobaczmy teraz, ile to kosztowało na tych Paragonie.
Zest. Co to był zest? Nie wiem. Za 109 zł. Czemu to jest WA? Co to jest WA? 45 zł. Band, zegarek! 200 ten zegarek kosztuje Xiaomi. Kurwa, nieźle. Białe słuchawki 230 zł. Ty od Sonego chyba. Dysk zewnętrzny 200 zł. Ty, nieźle. Ty. Kacper odkurzacz 479 zł. I robot kuchenny 250. Ej, robot kuchenny sprzedam i to sprzedam. I jeżeli sprzedam to za 400, robota za 200, to mam już 600 zł. To się prawie zwróci wózek. Dobra, idziemy to odłożyć do tego, idziemy odłożyć do auta i zobaczymy, czy jeszcze jakieś fajne wózki zostały. Dobra, zrobimy tak, że pojedziemy do drugiego oszołoma, bo ja muszę tort jeszcze zamówić. To dwie pieczone na jednym ogniu zbijemy. No, zobaczmy, co tu jest ciekawego. Za 3 stówki jakiś wezmę, co? 400 po rabacie. Kurde, drogo. Jak tu nie jest gwarantowana AGD. Dobra, biorę 50, bo bliżej mi do 50.
Zapraszam.
Zobaczymy.
Miejmy nadzieję, że będzie szczęśliwy.
No miejmy nadzieję. Bo byłem w tym poprzednim, to...
No ale chyba, że blisko pan 50, to pan trochę chyba przesadził.
Nie no, naprawdę, urodziny właśnie mam za miesiąc.
No ale chyba z tą 50 to pan...
No 30.
No właśnie.
No więc bliżej do 50 niż do urodzenia, tak?
To miejmy nadzieję, że będzie szczęśliwy.
No. Miejmy nadzieję właśnie. Zobaczymy, czy 50. urodziny trzeba świętować wtedy, czy nie.
Tak, myślę, że tak.
Byłem w tym Auchan na Modlińskiej, to właśnie te AGD mi się udało trafić. I mówię, że fajnie, że ponurowanym.
Ale zadowolony, tak? Zadowolony pan jest?
No powiedzmy, że na zero, może wyjdę na zero.
Mhm. Mhm.
Niektóre fajne przedmioty jakaś, właśnie nie wiem, zastanawiam się, bo potrafiłem coś takiego, taka lokówka 2 w jednym jakby i nie wiem dokładnie do czego to jest i czy to się dziewczynie by przydało, czy nie.
Mhm.
Takie to jest lokówka z czymś i właśnie...
Dwa w jednym. Albo prostownica, lokówka.
Nie, to było taki grzebień z takimi kropkami dookoła, czyli takie normalne do czesania i to było 2 w jednym.
Albo do masażu głowy. Może do masażu głowy.
Z masażem mogło być. Właśnie była tam obok taka lampka, jakby taka okrągła, coś takiego małego stojącego i nie wiedziałem, co to było.
Mhm. Może być masażer.
To jakby pani taki jakiś prezent dostała, to by się cieszyła?
Ja bym bardzo się cieszyła. Ja bym się cieszyła.
Akurat święta są.
Tak, tak. No właśnie o to chodzi. Ale poprzednia akcja, jak tutaj była, to mówię, niektóre koszyki były takie naprawdę fajne. Telefony, garnki.
No ja kilka razy już brałem udział w tych akcjach i tylko pierwszym razem mi się zwróciło.
Mhm. Mhm. Aha, aha.
Tylko pierwszym razem. W Carrefourze też próbowałem, to tam to jest tragedia.
Ale wydaje mi się, że te o większej wartości naprawdę fajnie.
No to większej to tak, to właśnie. Tam to się trafiłem, trafiłem robota kuchennego, trafiłem odkurzacza z Elmera, jakiś zegarek, słuchawki douszne i klawiaturę.
Tak. Tak, tak, tak. Tak, tak, tak.
Więc tam to spoko było. Tylko szkoda, że bo u was też były AGD, ale się wyprzedały, tak?
Tak. Znaczy się tutaj też może, tutaj teraz?
A jakie było? Mhm.
Tutaj też może być.
Znaczy nie, bo że były podpisane, że tylko AGD, tak?
Nie wszystkie są podpisane. Nie, były dziecięce.
A były dzisiaj u was te, co były podpisane AGD?
Tutaj też może być AGD.
Jestem ciekaw, co tu się mogło trafić ciekawego.
Szczerze, jestem sama bardzo ciekawa.
<laughs> No tak.
<laughs> Pan trafił.
A już pani się otwierała ileś wózków?
Nie, ja w poprzedniej akcji otwieram. My nie otwieramy, my tutaj tylko przekazujemy kopertę i wracamy z powrotem.
Mhm. Okej.
Zostawiam pana tutaj w dobrych rękach i trzymam kciuki, żeby był pan zadowolony.
Dobra, dziękuję bardzo. Zgadza się? Na moją korzyść czy niekorzyść? A, okej. Dziękuję. Dobra. Sprawdźmy, czy coś się opłacało, czy nie.
No kurde. No mało AGD. O, już widzę biznes Patiros, kula do kąpieli.
Nie, to jest chyba zabawka.
Tak? A myślałem, że to kula do kąpieli. Ale gówno. Przypominam, 1500 zł wózek kosztował. Wireless speaker at home anywhere. Głośniki. Coś do super cena, kremowy żel pod prysznic. Ja pierdzielę kosmetyków. Znowu waga kuchenna, łucznik. Co płyn, nie wiem, do puszczenia tego. Co to kurwa jest? Multipurpose fragrance ball. A, kostka zapachowa, perfum, o chuj, perfumy nawet są. Nie no, co to kurwa jest? Mop płaski, recyklowany. O kurwa, co to, wiertarka? <gasps> Parownica! Tefal! Ej, parownicę sobie chciałem kupić kiedyś. I czekaj, ile to warte? Błagam, powiedz, że z 500. 130 zł. Co to kurwa warte 1500 zł było? Ta waga kurwa? Nie no, ale syf. Co to kurwa jest? Drewno lateksowe, drut nierdzewny. I szczerze, jedyne co z tego jest fajne, to ten głośnik. Aluminiowa folia do pieczenia. Co to jest? Mgiełka. O kurwa, ty stary, ja patrz ile perfumów dostałem. Jak ja idę normalnie w niedzielę na bazar Olimpia i otwieram stragan z perfumami. Golden Female Perfum, Bella Vista Perfum, Advanced Men's World Perfum, Universal Soldier. Pokaż paragon? Zobaczmy na paragonie. Przypominam, 1300 zł na te wózki wydałem. 30 zł, 18, 15, 18, 4, 4, 15, 6, 6. O, 350. Szampon 350 zł? Który kurwa? Patrz! Szampon za 350 zł. Który do chuja szampon 350 zł? To? Ej, nie gadaj, że to jakiś skam. Nawet się pani ze mnie śmieje. Ej, niemożliwe, przecież tu powinny być ceny sklepowe. To nie to? Bo jest napisane szampon Z. Który to może być szampon? Shampoo with perfume. Niemożliwe, że szampon za 350 zł. Wcierka. Ty, no nie ma tu takiego szamponu. To? Co jest kilo? Żan, powiem pani, jak to odczytać? Co to może być ten szampon za 350 zł? Były tas, co to może być? Możliwe, że szampon 350 zł kosztował? Czy to co innego jest?
Nie, to raczej jest co innego. Ale nie odczytam, co to.
Były tas? Bo to wygląda jak...
Głośnik? Jakiś głośnik pan miał?
Głośnik był głośnik.
No to może to jest.
Czyli to jest głośnik, a ten szampon co innego. Okej.
Szampan co innego, no.
Dziękuję. Rzeczywiście to ma sens, no. Głośnik za 150. Dobra, jest głośnik za 150, to się zgadza. Model sklejany za 120. Woreczki za 5 za 15, o 129 zł za prostownica. Tak? Pros. A, parownica. 130 zł ta parownica, ale skam. A nie, 350 zł parownica, a 150 zł pros. Ej, jest jeszcze prostownica, patrzcie. Tego nie widziałem. Teściowa się ucieszy?
Ale syf, tak szczerze. 1300 zł wydam, skam jak skurwysyn. No to co? 18:30 wybiła, chłopaki i dziewczyny. Zaczynamy teleturniej. Uwaga! Pierwszą wygraną. Czy ktoś kiedyś z was marzył o filtr EPA 11? Filtr powietrza. Do domu. Ode mnie. Tak jest, teraz jest to możliwe. Teraz jest to możliwe. A zaraz ci powiem, co musisz zrobić, żeby wygrać taki oto filtr. To będzie łatwe. Uwaga, pierwsze będzie łatwe. Pierwsze hasło będzie łatwe. Pierwsze hasło jest przedmiot, który się znajduje w toalecie. Na razie lecimy tak, jeżeli w 10 próbach nikt nie zgadnie, to podam wam na przykład na ile liter, spoko? Uwaga, uwaga, w tym momencie linia, uwaga, zostaje odblokowana. Odblokowałem linię, proszę, można dzwonić. Halo, halo, słucham, kto dzwoni?
O, dzień dobry, dodzwoniłem się w końcu.
No w końcu dzwoniłeś, ale masz fajny radiowy głos, myślałem, że ktoś mi telepranka robi.
Nie, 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 to jestem ja i ja wiem, jakie jest hasło.
Dobra, słuchamy, jakie jest hasło?
W toalecie znajduje się kibel.
<laughs> No w toalecie znajduje się kibel, lecz nie jest to odpowiedź, która jest szukana. Ale bardzo, bardzo mądra odpowiedź, bardzo mądra odpowiedź.
Dziękuję, pozdrawiam. Następnym razem się uda.
Dziękuję, pozdrawiam również. Pamiętajcie, że na koniec połączenia możecie kogoś pozdrowić, kogo byście chcieli. Jesteście wolni. Uwaga, podaję pierwszą literę. Przedmiot w toalecie na C. Pierwsza litera to jest C. Halo, halo, witam serdecznie.
Halo, halo, dzień dobry.
O, czy to jakaś samica się dodzwoniła?
<laughs> No tak.
O, witam serdecznie. Czy wiesz, co może być w toalecie na C?
Czy to jest, uwaga, może cfel?
A ty masz u siebie w kiblu cwela?
No czasami stoi.
Nie, nie jest to cwel, ale zapiszę taką odpowiedź, bo może ktoś będzie jeszcze chciał tak pomyśleć.
Zapisuj, zapisuj.
Halo, halo, witam, z kim mam przyjemność?
O chuj cię to obchodzi, ruro jebana.
Czy Rafonix? Dobra, kurwa, naprawdę nikt nie chce tego jebanego filtra wygrać, <laughs> ja mam go kurwa wyrzucić przez balkon i kto go sobie weźmie, ten sobie weźmie, no, no naprawdę, no chłopaki, no chłopaki, no. Halo, halo, słucham. Co znajduje się w toalecie na C?
A kto mówi? A kto przy telefonie?
No, Azdus!
To jest Jasia. Słuchaj, jest taco w domu? Nie ma. Kurwa, w jego mać, po co on tam pojechał do centrali mój las, wyciął to moje
Nie ma Stacha w domu, Adam Damian jest w domu.
pozwolenie.
Halo, halo, słucham, co jest w toalecie? Bo ja już tu nie wysiedzę. Ja już chcę oddać komuś ten filtr.
Ja myślę, że to są cążki.
No i gratulacje! Tak jest, tak jest! Odpowiedź brzmi cążki. Uuu, gratulacje, wygrałeś filtr powietrza! Uwaga, losujemy teraz zabawkę jiu-jitsu jakąś, kurwa, nie wiem jak to się nazywa. Pytanie brzmi, jakim AH dziś jestem? Musisz od 1 do 100. AH od 1 do 100 mi podać w telefonie. Jakim AH dziś jestem? Albo zawęzimy od 1 do 50 jestem AH jakimś, dobra? Nie masz takiego murzyna, ogarnij się, to jest zabawka, kurwa. To jest tylko dziecięca zabawka. Halo, halo, słuchamy odpowiedzi.
AH9.
AH9 nie jest to AH9, aczkolwiek lubię bardzo AH9.
A jest bicz w zestawie do tej zabawki.
Ogarnij się! Halo, halo, słucham, jakie to AH?
Halo, halo, ja myślę, że to będzie AH11.
AH11, czy już nie było? Nie było, ale nie jest to AH11.
To się pierdol, cpelu. O, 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 o.
Ej, czy ja mam kurwa normalnych widzów? Nie każdy kurwa będzie od cweli mnie wyzywał, jakieś małpy jeszcze robił. Czy ja mam normalnych widzów? Dobra, zawężamy zakres poszukiwań. Uwaga. Jestem AH od 1 do 25. Dobra, potrzebuję chyba podpowiedzi, co? Uwaga, osoba, która chce wygrać tą zabawkę, mam nadzieję, że będzie miała na imię Iga.
Czy będzie to AH15?
Tak jest! Jest to AH15, gratulacje wygranej. Jeszcze to nie jest najlepsza nagroda. <laughs> Szampo za 3 stopnie, nie. Jest to Electric Kettle, tak zwany czajnik do gotowania wody. Musisz dokończyć słowo maj, czyli stworzyć, to są trzy pierwsze litery i musisz z nich jakieś słowo ułożyć. Halo, halo, witam, słucham odpowiedzi.
Siema, siema. Majonez.
Majonez. Czy myślisz, że to jest majonez?
Tak.
A chciałbyś taki czajnik?
Przyda się.
No to kurwa, chłopie. Masz czajnik, kettle, bo zgadłeś za trzecim razem, tak jest, hasło to jest majonez. Kto chce wygrać powerbanka, proszę dzwonić i podać, jaki jest przedmiot w przedpokoju. Halo, halo, dobry wieczór, z kim mam przyjemność?
Witam, witam. Moja odpowiedź to stojak na parasole.
No tak, odpowiedź to parasolnik, ale parasolnik to jest stojak na parasole.
No to jest to samo.
To jest to samo, gratuluję, udało ci się, mam nadzieję, że przyda ci się oto taki powerbank. Ten, kto chce, losujemy. Losujemy taki ten. Z tych liter trzeba ułożyć hasło. Litery nie muszą zostać wszystkie użyte i mogą się powtarzać. Halo, halo, jaka będzie odpowiedź?
Zamek.
Zamek! Chciałbyś oto taki dysk?
No przydałby się.
No to musisz sobie kupić, bo to nie jest zamek. Ale masz jeszcze szansę wygrać. Gdzie masz E? Ej, bez kitu kurwa nawet E nie ma, jak ty zamek żeś kurwa wziął? <laughs> Halo, halo, jakie hasło?
Dzień dobry, klamka będzie hasło ode mnie.
Klamka będzie hasło? No nie w tym przypadku, ale klamka może być w innym teleturnieju hasłem.
To nie jest to?
No nie jest to, nie jest to.
Jak to kurwa nie jest to?
No niestety, powodzenia następnym razem. Halo, halo, czy się słyszymy?
Halo? Halo?
Halo? Czy to do teleturnieju?
A.
Ktoś dzwoni?
Tak.
I jaka będzie odpowiedź?
Klapka.
No i w końcu właśnie na ciebie czekałem, tak jest. Tak jest, klapka, jest to poprawna odpowiedź. Gratulacje wygranej dysku 512 GB. Mam nadzieję, że przyda ci się. Taki oto dysk. To będzie łatwe hasło. I po tym haśle lecimy z klawiaturą. Trzeba dokończyć słowo pro. Dobry wieczór.
Dobry wieczór. Czy to będzie proboszcz?
Czy to będzie proboszcz? A czy to znowu kaktus Kreda?
<laughs> Nie, to akurat ja jestem koleżanką Kaktus Kreda.
To wy siedzicie we dwie i dzwonicie z dwóch telefonów naraz?
Nie, my w innych pokojach siedzimy.
<laughs> No to nie. Co ty powiedziałeś? Prosteza? Nie. Proboszcz?
Proboszcz!
Nie, to nie będzie proboszcz.
Kurczę, no dobra, pa!
Pa. Witam. Jaka odpowiedź?
Czy jest to promocja?
Otóż nie! Ale chciałem, żeby była na coś promocja, bo ja lubię promocję. Halo, halo, słucham.
Czy jest to proszek?
A oglądasz streama?
No, a kurwa, prostownik jednak.
<laughs> Nie, nie jest to prostownik, aczkolwiek prostownik był w golfie i sprzedałem golfa z prostownikiem w bagażniku. Słuchamy dalej. Jaka jest odpowiedź?
O, halo!
No, halo.
Prokurator.
Prokurator.
No?
Prokuratora to ja bym miał, jakbym się z tobą umówił.
Kurwa.
Uwaga, uwaga. Halo, halo, jakie może być hasło?
Promień.
Promień czego?
Koła.
No i zajebiście i wygrywasz, panie kolego. Wygrywasz, tak jest. Hasło to promień, do ciebie trafia Andrew Golara.
Dzięki bardzo.
Mam nadzieję, że będziesz się golił, że wykorzystasz to.
No jasne.
No i widać, i to jest ucieszony, tak, to jest ucieszony, wygrany. Tak się powinno cieszyć. Do wygrania jest klawiatura z myszką. Dzisiaj słyszałem, że paru chłopakom jest potrzebna, więc mam nadzieję, że się przyda. Mogą się powtarzać, może być na przykład 2 razy B, 2 razy E i nie trzeba użyć wszystkich z tego zestawu. Do wygrania jest klawiatura, ostatni przedmiot na dzisiaj. Za chwilę uruchamiamy linię. Halo, halo, słucham.
Witam, Kuba, słyszysz mnie?
Witam, słyszę cię bardzo doskonale.
Knur bunt.
Knurbunt! To właśnie hasło, o którym pomyślałem, jak pisałem te litery, ale nie jest to odpowiedź knur.
No Kuba, Proszę. To teraz ja.
Co teraz ty? Ty się dodzwoń.
Grunt.
No ale to się dodzwoń, no, żeby zgadywać, no.
No nie!
No co, no nie, dla chłopaka dzwoniłaś, żeby wysłać?
To jeden telefon, dwie osoby, dwie szanse.
Nie, jedna szansa, tylko niestety. Próbuj dzwonić ze swojego telefonu.
Mieć kolegów.
<laughs> Emoji cry. Halo, halo, słucham.
Czy jest to garnek?
Czy jest to garnek? Nie jest to garnek, a szkoda, nie wygrałem garnków dzisiaj, a chciałem trafić w wózku garnki.
Garnek to ty masz na głowie, człowieku.
Kurwa, to znowu A nie ma. Chłopie, ile ty masz IQ? Gdzie wy tu kurwa A widzicie? No ja nie wiem. <laughs> I to ja mam garnek na głowie. <laughs> No to nie ma A kurwa, chłopaki, no. Skąd wy A kurwa bierzecie? Ja nie wiem. Halo, halo, czy to będzie emoji angry?
Nie, nie, nie. Mam inny pomysł.
Tak?
Hasło to Ukrainiec.
Jakie?
Ukrainiec.
Nie, nie jest to słowo Ukrainiec.
Czemu?
No bo... nie.
No ale czemu nie?
Kurwa, tu A nie ma, no.
No ale to przeliteruj słowo Ukrainiec, tam nie ma A.
Co?
No?
Gdzie kurwa nie ma A?
No w Ukraińcu.
A gdzie jest?
No nie ma.
Czyli Ukriniec.
No ale jest nieme.
A ja jestem kurwa mądry.
No wygrałem, tak?
No, wygrałeś.
Dobra, to ja piszę ten paczkomat i tak dalej, tak?
Ta, no ta, no na ten, no pisz normalnie na numer Franka.
Dobra.
Halo, halo?
Daj podpowiedź.
Dobra, uwaga, podpowiedź. Hasłem nie jest Ukrainiec.
Bruk.
Skąd kurwa wiedziałeś? Ty, jak było widać jak piszę? Ty, no jebany, no to gratulacje. Wygrywasz. Hasło to bruk. No ale to gratulacje, stary. Ja pierdolę, mam nadzieję, że będziesz zadowolony, żebyś sobie używał.
W końcu coś wygrałem w tych twoich ustawionych teleturniejach, nie?
<laughs> No, ustawiony. A, ustawionych, czyli kolejną osobę losować.
Nie, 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 w sensie ten akurat nie był ustawiony.
Aha, no ten nie był akurat ustawiony. Dobra, no to wyślij mi na numer telefonu paczkomat, swój mail i numer telefonu.
A co jeśli nie mam maila?
No to załóż.
A jak nie mam numeru telefonu?
To z czego do mnie dzwonisz?
Zapytaj się Damiana, on wie. Przesył danych, wiesz, o co chodzi.
A, dobra, rozumiem. Dobra, dobra, spoko.
No nara.
Nara. Czy może chciałby ktoś zestaw noży kuchennych? Jest to przedmiot w kuchni. Od razu mówię, baba to nie jest przedmiot.
Wiesz co, idę do kuchni zobaczyć, co ja tutaj mam. Może poziomica?
Pewnie masz to w kuchni. Podpowiem ci, że pewnie masz to w kuchni.
To poziomica.
Jak kurwa poziomicę w kuchni? To ty remont masz?
No normalnie półkę montowałem.
A, <laughs> no to nie, aktualnie u mnie nie znajduje się poziomica i raczej takie rzeczy się trzyma w jakimś holu, co?
Kurwa. No dobra, dzięki.
Dzięki.
Cześć, jak nie poziomica, to może deskorolka?
Deskorol? Kurwa, jak w kuchni? Co ty kurwa w kuchni, chłopie? Ty masz kuchnię przedpokój?
Nie znasz, nie oceniaj.
No tak. Uwaga, słucham.
Halo, halo, siemanko. Mi się wydaje, że to Patiro grubas pornograficzny.
W mojej kuchni.
No.
Nie jest to Majka, nie jest to Damian i nie jest to kurwa Patiro. Co Patiro w mojej kuchni może robić?
Kurwa. Nie wiem, może się gdzieś tam schował. Dobra, nara.
Pa. Halo, halo, co jest w mojej kuchni?
Chuj wie, co jest w tej kuchni, co mnie to obchodzi.
Halo, dzień dobry!
Dzień dobry, dobry wieczór właściwie.
Halo, słychać mnie?
Halo, słychać cię!
Chochla! Odpowiedzią jest chochla!
Odpowiedzią jest chochla, odpowiedzią nie jest chochla! Albo możesz sobie emoji angry napisać. Halo, halo, odpowiedzią nie jest chochla, ale może odpowiedzią będzie?
Kto mówi?
Ja.
Czyli?
A kto dzwoni?
A kto dzwonisz?
A chcesz zestaw noży wygrać?
Jaki zestaw?
Dobra, przedmiot, który znajduje się w twojej kuchni.
Stolnica.
Stolnica. Nie jest to stolnica.
No?
Halo, halo, co to będzie?
Zaparzacz.
Zaparzacz, tak? A co to jest zaparzacz?
No taki, do kawy, herbaty.
Aha. No to gratulacje, bo to jest właśnie zaparzacz! Wygrałeś noże! Gratulacje! Mam nadzieję, że się cieszysz.
A dziękuję, dziękuję.
O, jeszcze ostatnie połączenie. Halo, halo, kto dzwoni?
Co to jest kurwa zarażacz?
Zaparzacz!
Aha, dobra.
<laughs> Zarażacz. A co ja aż tak źle piszę, kurwa, że tam zarażacz było napisane? Powiem tak, spróbuję te droższe rzeczy sprzedać na internecie, co się nie sprzeda, to wam rozdam. A to nie koniec rzeczy dla was, bo ja dużo zawsze rzeczy mam do rozdania dla was. Widzimy się w kolejnym teleturnieju, tak? Dziękuję za ten teleturniej. Ile on potrwał? Ponad 2 godzinki, mam nadzieję, że fajnie się bawiliście, że udało wam się wygrać co nieco, że mieliście szczęście albo nieszczęście. Więc to tyle z dzisiejszego teleturnieju. Pa, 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 pa. Dobranoc.